Coś niesamowitego. Ewentualnie do teścia, jak chce napić się wódki, chcemy pretekst jakiś, to bierzemy to i jedziemy walić wódkę, nie?
Nieważne, czy maszyny Husqvarna wykorzystujesz w codziennej pracy.
Czy w swoim ogródku?
Każdą z nich możesz naprawić w naszym serwisie.
Dziś zrobisz to bez wychodzenia z domu.
Wystarczy, że wybierzesz zakładkę Serwis Online na www.lasogrod.pl.
Cześć, z tej strony Damian i dzisiaj mamy na tapecie rozdrabniacz gałęzi GS340is. Jest to sprzęt akumulatorowy w pełni kompatybilny z gamą akumulatorów Husqvarna 36 V. Sprzęt jest nieduży, kompaktowy, co widać na załączonym obrazku, i bardzo łatwo zaoszczędzi nam miejsce w garażu, ponieważ możemy go bez problemu złożyć i rozłożyć. Robimy to dzięki tej dźwigni, która ułatwia, jak widzicie, bez użycia w ogóle siły, sprzęt automatycznie sam nam się podnosi. Tak jak wspominałem, sprzęt jest kompatybilny z bateryjkami BLI. Tu mamy bateryjkę BLI 300, więc całkiem mocną baterię. Umieszczamy ją w gnieździe. Mamy świetną ogólnie pozycję tutaj na tą baterię, bo mamy z przodu, więc jest dobra widoczność bateryjki. I tutaj uruchamiamy sobie sprzęcik. Za chwilkę nam się panel zaświeci. Tutaj też mamy widoczność stanu naszej bateryjki. Mamy guzik, którym uruchomimy sobie maszynkę, co może pokażemy. I też mamy funkcję wypychania gałęzi. Warto również wspomnieć o tym, że sprzęt posiada funkcję automatycznego dopasowania prędkości do danej gałęzi oraz jeśli dana gałąź zablokuje nam układ tnący, wtedy maszyna sama wyrzuci nam gałęź do góry i będzie ją próbowała ponownie rozdrobnić, ale to pokażemy za momencik. Na razie jednak przejdziemy do opisu zewnętrznego maszyny, bo jest jeszcze kilka fajnych rzeczy, o których chciałbym Wam wspomnieć, więc maszynę na razie wyłączymy. Zamykamy, jak widzieliśmy, miga nam trójkącik, który informował o tym, że sprzęt zostanie wyłączony. I teraz przechodzimy do opisu całego zestawu. Z boku maszyny znajduje się szyna, która pomoże nam w przechowywaniu akcesoriów. Na przykład możemy sobie tutaj zaczepić akcesorium z Husqvarny, w którym możemy schować sobie pilniki do łańcucha. Na przykład możemy też tutaj przyczepić sobie na butelkę jakiś pojemniczek, możemy też tu wszczepić sobie sekator, okulary. No jest tutaj duża dowolność, tak? Zależy co kto bierze ze sobą do pracy. Nie musi pamiętać o tym, że nosić to gdzieś przy sobie, może bez problemu zamontować to na tej szynie. I warto też o tym wspomnieć, że wszystkie te narzędzia, które możemy tutaj zaczepić, są również w pełni kompatybilne z pasem ogrodowym lub pasem narzędziowym Flexi. Tak więc mamy tutaj pełną kompatybilność z innymi sprzętami marki Husqvarna. Jak widzimy, sprzęt jest wyposażony w naprawdę solidną stalową ramę oraz kosz o pojemności 45 litrów, który bardzo łatwo się wysuwa. Jak widzicie, nie wymaga to w ogóle siły. W bardzo łatwy sposób możemy sobie to zamontować z powrotem. Istotne jest też to, że jeżeli wsadzimy ten kosz krzywo, ewentualnie wsadzimy go do końca, maszyna pokaże nam błąd i nie będzie kontynuowała pracy. Z drugiej strony urządzenia sprytnie została wkomponowana łopatka, którą możemy na przykład sobie pougniatać ścinki. Mamy też tutaj taki fajny kluczyk, dzięki któremu możemy na przykład dostać się do układu tnącego, aby łatwiej konserwować sprzęt, oraz dostęp do regulacji przeciwnoża, w pełni bezpieczna, bezinwazyjna. Nie musimy martwić się, że trzeba sprzęt rozbierać, grzebać coś w środku, ryzykować jakieś skaleczenie na przykład. Bez żadnego problemu kluczykiem łatwo sobie tutaj regulujemy, a następnie kluczyk chowamy na miejsce. Też ten kluczyk nam nie wypadnie stąd, jest zabezpieczony bardzo dobrze, a po drugie jest też tutaj lekki magnesik, który ten sprzęcik nam będzie trzymał. Tak jak wspominałem wcześniej, sprzęt jest lekki, kompaktowy, bez problemu możemy przewozić go dzięki dwóm kółeczkom zamontowanym tutaj. Wystarczy, że lekko zaprzemy nogą na stopce i już możemy sobie sprzęt unieść do góry i maszerować z nim w dowolną stronę. Po złożeniu sprzętu mamy tutaj dodatkową rączkę, dzięki której będzie nam bardzo łatwo ten sprzęt podnieść, przenieść i ustawić go w odpowiednim dla nas miejscu. Teraz pokażę, jak łatwo ten sprzęt uruchomić. Wystarczy, że podniesiemy klapkę, włożymy baterię, przekręcamy kluczyk, klapka oczywiście zamknięta, sprzęt jest gotowy już do pracy. Jeżeli zdarzy się, że kosz nie będzie odpowiednio włożony, o czym mówiłem już wcześniej, załóżmy, że tak go na chwilkę sobie wyciągniemy. Sprzęt pokaże nam tutaj komunikat, że kosz jest w złej pozycji i nie będzie chciał wystartować. Dopiero po włożeniu kosza odpowiednio komunikat znika i sprzęt rozpoczyna pracę. Dobra, tyle z teorii, a teraz czas na praktykę. Zobaczmy, co ten sprzęt rzeczywiście potrafi. Uruchamiamy sprzęcik. Sięgniemy jakiejś małej, prostej gałązki może.
Jak widzicie, te dwie małe gałązki sprzęt błyskawicznie rozdrobnił. Natomiast no, zaraz włożymy tutaj coś większego, ale warto wspomnieć o tym, że gałęzie, jakie powinniśmy ładować do tego sprzętu, nie powinny mieć większej średnicy niż 40 mm. Po pierwsze. Po drugie, jeżeli mamy jakąś gałąź, która jest dosyć duża, nie dopychamy jej na siłę. Tak jak mówiłem wcześniej, sprzęt sam dobiera sobie prędkość i on tą gałązkę prędzej czy później rozdrobni. Dopasuje sobie prędkość, ewentualnie sobie ustawi ponownie tą gałąź. Natomiast ważne jest to, abyśmy nie dopychali jej tutaj na siłę. Teraz włożymy do rozdrabniacza nieco grubszą gałązkę. O. Było teraz fajnie słychać, jak ten sprzęt nam przyspieszył podczas pracy. Teraz trzy takie długie patyki, które leżą gdzieś na naszej działce, nawet z boku, no troszkę przeszkadzałyby i zajmowałyby sporo miejsca. Zobaczymy, ile będziemy mieli z nich ścinek. Na chwilę obecną kosz jest całkowicie pusty. Nie mamy tu niestety żadnego worka, ale gdybyśmy mieli woreczek, bardzo łatwo można go było założyć dzięki takiej tutaj metalowej ramce. Ale my jednak dzisiaj bez woreczka, jesteśmy w lesie, sama natura, więc bez problemu możemy te ścineczki tutaj sobie zostawić. Szybciutko, nie? Błyskawiczny sprzęt. Dobra. I ostatnia, trzecia gałązka. Dobra, poszło, jak widzicie, błyskawicznie. Nie patrzyłem niestety na zegarek, natomiast tu na pewno operator kamery za chwilkę gdzieś Wam wyświetli jakąś taką, powiedzmy, czerwoną czcionką czas, w jakim ta maszyna pokonała te trzy gałęzie. Zerknijmy sobie, ile mamy z tego ścinek.
No, jak widzicie, udało zapełnić się dno tego kosza. Warto zwrócić uwagę na to, że ścinki są dosyć spore. Nie jest to rozdrobnienie takie, jak mamy w przypadku udarowych ostrzy, gdzie na przykład ścinka ma około 3 mm. Tutaj te ścinki mają około 26 mm do 30, co zresztą widać. Nie są to takie idealnie małe kawałeczki. Ma to związek z tym, że w maszynie Husqvarna GS340is zastosowano bezpieczniejszy i cichszy układ tnący, do którego za chwilkę przejdziemy. Jak widzicie, taka mała kupka nam powstała z tych trzech patyków, które przed chwilą rozdrobniliśmy, więc naprawdę zaoszczędziliśmy sporo miejsca. Łatwo możemy teraz to zutylizować albo zrobić z tym coś innego. Może macie jakieś fajne pomysły? Czekamy na nie w komentarzach. Podsumowując, dla kogo jest ten sprzęt? Na pewno świetnie sprawdzi się w waszych przydomowych terenach. Na pewno świetnie sobie da radę z rozdrabnianiem gałęzi, czy to z większych drzewek, czy z jakichś małych drzewek. Co do wydajności tego sprzętu, bo o tym jeszcze nie mówiliśmy, to powiem tak, no jest to kwestia mocno subiektywna. Wszystko zależy od tego, jakie mamy gałęzie, czy są to gałęzie suche, czy są to gałęzie świeże, czy są duże, czy są małe. No ciężko tutaj tak naprawdę podać jakiś złoty środek, natomiast podczas takich szerzej zakrojonych testów ten sprzęt w około pół godzinki był w stanie świeżo ściętej gruszy około 25 kg gałęzi rozdrobnić. No i wtedy jeszcze na bateryjce nam zostały dwa paski, tak? Powstało z tego około 135 litrów ścinki. Więc z uwagi na swoją kompaktowość, mały rozmiar, to, że wszędzie możemy go ze sobą zabrać, ponieważ jest to sprzęt akumulatorowy, nie musimy bawić się z kablami, nie musimy bawić się z paliwem. Mamy tutaj bardzo łatwą konserwację, tak? Nie mamy tu żadnych filterków, które musimy wymieniać i o nie dbać. Jest to sprzęt, który na pewno sprawdzi się w każdych przydomowych warunkach i jest bardzo łatwy w obsłudze, więc nawet osoby starsze mogą śmiało z nim pracować bez ryzyka uszczerbku na zdrowiu. Tak więc jeśli szukacie jakiegoś sprzętu, który pomoże wam uporządkować wasz teren, a może macie już baterię marki Husqvarna i zastanawiacie się, jak poszerzyć gamę waszych urządzeń, to ten rozdrabniacz GS340is może okazać się strzałem w dziesiątkę. Przejdziemy teraz do konserwacji urządzenia, oczywiście w środowisku w pełni do tego przystosowanym, w serwisie profesjonalnym. A więc tak, mamy tutaj układ tnący. Jak wspominałem wcześniej, w większości takich rozdrabniaczy mamy do czynienia z ostrzem udarowym, ponieważ jest to bardzo popularne i tanie rozwiązanie. Jest ono niestety nieco bardziej niebezpieczne, generuje większy hałas i powoduje, że ścinki, które mamy, są naprawdę drobniutkie, około 3 mm takie ścinki mogą mieć. Natomiast tutaj w maszynie GS340is mamy do czynienia z cichą przekładnią, która gwarantuje nam mniejszy hałas, niską prędkość i większe zrębki, co bezpośrednio przekłada się na nasze bezpieczeństwo pracy oraz jest rozwiązaniem dużo trwalszym, więc zagwarantuje nam to dłuższą po prostu żywotność tego sprzętu. Aby dostać się do układu tnącego, wystarczy że weźmiemy ten kluczyk, jeden kluczyk, którym obsługujemy całą maszynę i odkręcamy 4 śrubeczki. Odkręcamy ostatnią śrubkę. I teraz uwaga, mała porada. Warto w tym momencie troszeczkę odsunąć sobie kosz, tak aby przy wyciąganiu tej osłony nie wypadł nam przeciwnóż. O, jak widzimy, poleciał nożyk, on tutaj został wcześniej złapany i możemy zacząć już czyszczenie między innymi właśnie tego elementu. Tu jest czyściutki i też całej naszej przekładni, która odpowiada za rozdrabnianie gałęzi. Dlatego warto, aby zawsze ta część była maksymalnie wyczyszczona, tak żeby nie było tutaj żadnych paprochów i oczywiście fajnie, aby była odpowiednio nasmarowana. I teraz składamy już całość. Pamiętamy o przeciwnożu. Jedną rękę warto sobie tutaj od spodu włożyć. No, wymaga to odrobiny wprawy, co prawda, ale nie jest to nic trudnego. I oczywiście dokręcamy śrubki, sprzęt mamy wyczyszczony. Na dzisiaj to tyle. My się pakujemy. A Was zapraszamy do zostawienia subskrypcji, komentarza, lajkujcie i czekajcie na kolejne filmy. Cześć!